Spalanie Ford Explorer trzy litry V sześć biturbo, hybryda plug-in. Jest tutaj dwie trasy do Wrocławia, do centrum, czyli taki tryb mieszany międzymiastowy, autostrady trzydzieści chyba kilometrów i miasto. Dwa razy był ładowany, co daje mu trzydzieści kilometrów zasięgu z akumulatora na dzień dobry, czyli sześćdziesiąt kilometrów można powiedzieć, że było na prądzie. I teraz ile wyszło na dystrybutorze jest dwadzieścia pięć litrów. dwadzieścia pięć litrów, czyli trzysta dziesięć kilometrów, dwadzieścia pięć litrów. Więc takie jest rzeczywiste spalanie. O, tylko że w miejsc-, w miastach, na międzymiastowych i, e, na autostradzie jazda przepisowa. Dużo na tempomacie, spokojnie, czyli bez szalenia. Czyli można powiedzieć, że takie jest spalanie przy oszczędnej jeździe.